Siedział w Barros, rozmyślając o swoim losie. Mówili na niego Monteiros. Był dobry w tym, co robił, chociaż był z niego samotnikos. Jadł samotnos, pił samotnos, pracował samotnos. Lgnęły do niego kobietos z wielu pueblos. Był spokojny o swoją przyszłość. W jego haciendos niczego nie brakowało, pomarańczos, bananos, a wokół naręcza kwitnących kaktusos. Słońce nad horyzontem zdawało się błyszczeć wyłącznie dla niego. Nic nie trwa wiecznie. Wszystko ma swój finitos. Kiedy pojawia się nowy gubernatores, cała prowincjos pogrąża się w biedzie i niepokoju o jutros. Portfelos stają się pustos, a Monteiros z dnia na dzień traci zajęcie i pogrąża się w biedos. Gubernatores ze swoją bandą bogaci się kosztem obywatelos, stanowiąc brutalne prawo. Kiedy twoją prowincjos rządzą źli ludzie, nic nie jest proste. Kiedy obywatelos zbierają chrustos, kiedy brakuje węglos, a ceny tequilos i cabanosos nie pozwalają dobrze bawić się i wypoczywać przy grillos, on wie, że wszystko skończone. Lecz czuje, że mógłby, że powinien wstać z barowego stołka i urządzić bandos gubernatores jesień średniowiecza. Rewolucjos! I wtedy w drzwiach do Barros pojawia się on. Przychodzi znikąd. Wyłania się z mrokos, jak duchos albo zjawos. Mówią na niego Hurtonados.
Water's up to my chin. Won't stop fighting To the very end.
Monteiros czuje, że ten facet może odmienić jego los, los obywatelos, los provincios, los Angeles. Wystarczy poprosić o pomoc. Hurtonados nigdy nie zostawia w biedos tych, którzy potrzebują jego wsparcia. Siła i stabilność, jakość, moc. Jesteś gotowy na zmianos. Konfrontacja. Gubernatores wciąż każe obywatelos zbierać chrustos i żreć gruzos. Czekasz na pomoc, ponieważ wiesz, że ona nadejdzie. Hurtonados nie jest kimś, kto mógłby cię zawieść. Od teraz nie jesteś sam. Drogos, którą masz do przebycia i zadanie, które masz do wykonania, jest waszą wspólną sprawą. Dla ciebie i obywatelos nadchodzi dobrobytos. Dla gubernatores kończy się zabawos. Monteiros już wie, że odtąd idą z Hurtonados ramię w ramię, ponieważ nie potrafią przegrywać. Let's play.
Well, try to catch me howling at the moon. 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 Try to catch me howling at the moon.